Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Tropico 6, tak jak pamiętacie w poprzednim odcinku, no powiem wam tak. Wojna totalna, dosłownie wojna totalna, mamy praktycznie z każdym państwem, z każdym mocarstwem, jakby to tak właśnie nazwał, mamy dosłownie wojnę. Z każdym mocarstwem. Dziwne, że jeszcze atomówka nie spadła. O, to teraz zauważyłem taki smaczek. Okej. Fajny posążek. Ale tak, mamy właśnie kolejną inwazję. Tym razem nie wiem, kto nas atakuje. Aha, Chińczycy nas atakują. No dobrze. Tak więc Chińczycy nas atakują, ale to co nie zmienia faktu, że powoli, powolutku zaczynamy podpisywać pakty pokojowe, więc w końcu uda nam się to wykonać. Czyli w tym przypadku to tak. Musimy tutaj wykonać na przykład eksport samochodów. No właśnie, pytanie, czy ja... Tak, zbudowałem w poprzednim odcinku fabrykę samochodów, więc zaczniemy eksportować samochody, wykonamy kolejne zadanie. Następne zadanie, które jest chyba gdzieś tutaj. No właśnie, dostałem tutaj od Rosjan. Od Rosjan zadanie pod tytułem muszę im zapłacić około 100 tysięcy dolarów. Czyli dość łatwe zadanie, ale jednocześnie potrzebuję kasy. Na razie nie mam kasy, bo cała kasa idzie oczywiście w obronność, w tym przypadku na dość kosztowne bomby precyzyjne, które właśnie teraz, jak sami widzicie, bombardują desant. Dobrze, ja włączę przez ten czas, a my poczekamy oczywiście na dalszą kwestię kasy, której na razie jej nie mamy. 4 czołgi, 4 oddziały piechoty. Dobrze, że ja mam lotniskowiec, bardzo dobrze. Bo to jednak bardzo pomaga. Patrzę na ogólną sytuację, co tu się odwala. Dobra, tutaj piękny eksport będzie. Nawet bym powiedział, że możemy od razu wykonać to zadanie.
You're looking magnificent today, Presidente. Have you done something with your hair?
Thank you, Presidente. Your insults are forgiven. So let us drink to friendship. Nostrovia!
Dobrze, czyli z Rosją został podpisany pokój.
Ah, damn it. It's hard to stay mad at you, Presidente.
Import ropy naftowej ze Stanów Zjednoczonych.
Call me sentimental, but I remember.
Dobrze, wykonamy to. A więc patrzymy, import. Gdzie jest tutaj import ze Stanów Zjednoczonych? Pewnie dość zawyżona cena to będzie. Raczej na pewno. Albo i nie, bardzo tania cena. Bardzo tania. Dobrze. Czyli kolejny pokój został podpisany. Całe szczęście. Niestety tutaj musiałem wydać te 100 tysięcy. Ale no cóż. Najwyżej później się to wyrówna. O, samolot pasażerski właśnie odleciał z turystami. Chyba teraz mamy więcej turystów dzięki temu, że powoli, powolutku podpisujemy te pokoje. Znaczy pokój, czy tam rodzaj. Macie rodzaj. A może i pokój.
Jak zwał, tak zwał, tak to powiem. Na razie czekamy. Dostaliśmy pomoc społeczną, a czy pomoc zagraniczną od strony państw Bliskiego Wschodu, 4000 dolarów. No dobrze, dobre i to. Tutaj szykuje się piękny eksport, dokładnie 30 tysięcy. Też bardzo piękna sprawa. Jak tam meble? Meble się powoli niby produkują. Stalownie nie muszę ulepszyć. Tutaj tak samo, a właśnie, może bym tutaj... Albo coś takiego zrobimy, zwiększymy wydajność produkcji. I może jedno zadanie wykonamy, czyli zbudujemy tutaj fort. Gdzieś, nie wiem. Może tutaj. No to szybko postawimy, raz, dwa. I jeszcze jedno. Po pierwsze, zwiększymy tutaj oczywiście modernizację wyposażenia, arsenał. I jeszcze... Okej. Jeszcze poprawimy tutaj serwis, czyli tam opieka społeczna, opieka zdrowotna i te sprawy.
It's made a thank you for the fort, Presidente. <laughs> It is a little big, but I have made a room within it that is snug and safe.
Dobra, jedno zadanie dodatkowe zostało wykonane. Kolejne zadanie to będzie może coś jak, nie wiem, w wersji Tropico, czyli Pentagon, tylko w wersji tropikańskiej. Tylko postawimy go w tym miejscu. Mało tego, zobaczmy, jak tam prąd. Niestety budynek został zniszczony. Aha, taki budynek. Czyli zwykłe koszary. A jeszcze bym tak sprawdził, czy bym tutaj zmieścił nowy apartament? A w tym miejscu tak. Czyli ta kwestia została załatwiona. O, klimatyzację tutaj damy. Mamy przestępców niestety.
Presidente, your aid is appreciated. With your help, we'll double our armed forces, redouble our efforts, and halve.
Budynek został postawiony.
Tutaj zwiększymy oczywiście żywotność naszych oddziałów. Tutaj postawimy zwykłe mieszkania. Może ktoś będzie zainteresowany. Zobaczymy. Jeszcze takie zwykłe mieszkanie. I mam problem z prądem? Nie. Nie ma jeszcze problem z prądem. A tutaj mogę trochę zwiększyć nakłady. Dobra, czyli to jest załatwione. Tak, jak tam? Tutaj. Samochody wkrótce. Tutaj eksportujemy te wszystkie nasze meble. Tutaj niedługo wykonamy zadanie na tą ropę naftową. Czyli dobra, wszystko idzie powoli, ale pozytywnie. Jedna sprawa, bo gdzieś pamiętam, że tutaj była platforma wiertnicza, która wydobywała nam ropę naftową. Ale czy ona została usunięta?
Why, thank you, Presidente. This cash-stuffed envelope is one of the weightiest I've ever received.
Kolejne zadanie zostało wykonane.
What's that, Presidente? You'd like to forget that unpleasant incident with the nuclear missiles? Wouldn't we all?
Edykty.
This all seems to be in order, Presidente. One bribe, plus a completed bribery form in triplicate, 4 passport photographs, and the processing fee.
Dobra. Czyli przedostatnie zadanie związane z mocarstwem zostało wykonane. Teraz czekamy tylko na eksport samochodów do Chin. I dzięki temu wykonamy tą misję i ta wyspa zostanie ukończona. Dobrym akcentem. Oczywiście. Nie wiem, może tutaj stację meta bym wybudował?
Tropico's flying cars have improved in leaps and bounds over the last decade. New flight times are almost a minute. Well done, nerds. Keep going.
Dobra, wszystko zostało poprawione. Wszystko będzie tutaj pracować. Więc to mnie cieszy. I tak czekamy dalej. Tak się zastanawiam, może bym wybudował jeszcze bank. Gdzieś tutaj bym go postawił, na przykład w tym miejscu.
Please reinforce your armies, Presidente. We have enemies to our right.
A możemy dać to. Czyli to wybudowanie kolejki górskiej. No, dobrze powiedziałem? Kolejka górska? No, roller coaster. Panie samochody, produkujcie się szybciej. Ja tak was proszę. Proszę was właśnie o szybszą produkcję. Tutaj poprawimy właśnie jakość. Tutaj tak samo. I jeszcze bym poszukał, gdzieś tutaj pewnie jest jakieś złoże, ale to zaraz. Najpierw bym chciał postawić tutaj elektrownię wiatrową. Nadmorska farma wiatrowa oczywiście. O, idealnie. Będzie trochę więcej prądu i dzięki temu mógłbym właśnie tutaj coś postawić. A właśnie co chciałem postawić? A! Kolejną kopalnię żelaza. Czyli żelazo. No właśnie, gdzie jest tutaj najbliższe złoże? Zróbmy tak. I teraz mogę sprawdzić żelazo. Najbliższe żelazo jest tutaj w sumie. Albo tutaj. A mogę tutaj nawet postawić i nie będzie przeszkadzać.
The citizens are demanding elections, Presidente.
Can we talk about the issues, Presidente? Certainly the people are concerned about the issues.
No mogę to przyjąć.
Past time some...
Ale raczej wątpię, żebym chciał to zrobić te zadanie.
Dial up and surf Canal Uno's homepage on the World Wide Web for all your pop-up advert needs.
Ale zobaczymy.
Canal Uno, the voice and future of Tropico.
Jak tam hotele? W ogóle te hotele są przepełnione? No, w teorii tak, ale nie jakoś specjalnie. W takim mniejszym stopniu, można powiedzieć. Dobra, tutaj taki budynek jeszcze powstał. Przy okazji. To też sobie ulepszymy. Mogę sobie na to pozwolić, bo mamy bardzo dużo, bardzo fajne dochody.
So, you know that math is
Fire Station? Remiza strażacka? No niby mogę to postawić. Tylko gdzie? No właśnie dobre pytanie, tylko gdzie? Jak tam eksport samochodów? Ile mi brakuje? No, jeszcze mi brakuje. Czyli czekamy na samochody. Chyba że jakoś ja tutaj łyknę samochody. Czyli będę importował samochody i jednocześnie eksportował. O, na przykład jakoś tak byśmy to zrobili. A wiecie co? Zróbmy tak. A nie, nie mogę. Czy jednak gra to przemyślała? No cóż. Czyli czekamy. Czekamy grzecznie i tyle. Ej, jak to nie mogę? No mogę jednak. No bo może trochę tą turystykę byśmy jeszcze poprawili. Na przykład ten cały roller coaster by tutaj by powstał w tym miejscu. Mało tego, jeszcze taka stacja metra. I bym jeszcze zainwestował może kolejną elektrownię słoneczną. Albo po prostu... Albo nadmorska farma wiatrowa. Też to jest jakaś opcja. No, i tak to można też załatwić. Tutaj chyba przydałyby się nowe mieszkania, z tego co widzę. I chyba tak to zainwestujemy. A co nie zmienia faktu, żebym tutaj dał jeszcze może zieleniak.
Presidente, your aid is appreciated. With your help, we'll double our armed forces, redouble our efforts, and halve our expectations.
Czyli to zadanie zostało wykonane. Może jeszcze taki punkt kliniczny.
Hola, how are you today?
Tutaj niby właśnie mamy farmę bitcoinów. No ale na razie coś chyba słabo idzie z produkcją.
There's a new sport in the Tropican streets today called Rebellion.
No.
However, the palace warns that without a license to play, rebellion is illegal.
I know the military understands the importance of industry, because we make their weapons.
Chyba
Son.
Another day, another deal completed.
to jest wykonane.
Very nice, if I do say so myself.
Kijowy eksport, bardzo kijowy. Tutaj w fabryce samochodów brakuje. Może bym jeszcze bardziej zwiększył wydajność tego zakładu. A, stali wam brakuje. To może bym tutaj zatrudnił kolejne biuro kierowców? No, mniej więcej właśnie tak to zrobimy. Tutaj jeszcze poprawimy warunki w pracy. A jakbym chciał jeszcze postawić taki budynek jak na przykład ministerstwo, chociażby. Zobaczymy, jakich mamy ministrów do wybrania. Mam nadzieję, że jakichś ciekawych. Ale to jeszcze zobaczymy. Gdzie bym to chciał postawić? Może tutaj? A może być tutaj. Dobra, minister edukacji. Damy tutaj przedstawiciela komunistów, bo dzięki temu zwiększymy liczbę studentów na nauczyciela. A tutaj byśmy dali na przykład zmniejszone koszty utrzymania budynków wojskowych.
O, zwiększona efektywność wydobycia w budynkach w typu kopalnie i jeszcze żurawy pompowe, czyli wydobycie ropy naftowej. Większa efektywność o 5%. Departament... Aha, zagraniczny. O, lepsza turystyka. Jeszcze tutaj możemy coś ulepszyć. Departament wewnętrzny? Jeśli dobrze czytam. Lepsza jakość pracy. O 2 punkty. A w ogóle tutaj coś występuje? W tym miejscu? A, jest, bo jest. Ale to, jako tako nie występuje nic tutaj. No bo tutaj maksymalnie, żeby jak najlepiej pracowali.
I appreciate your generosity, Presidente.
I mamy to wykonane.
There is more here than was asked for.
Ostatnie zadanie za nami.
You are an exceptional diplomat.
I love bribes. Men, women, pets, they all betray you, Presidente. But bribes? Bribes you can trust.
Tak więc udało się.
And so our tale of global corruption comes to an end, with everyone suitably bribed and your legend significantly elevated. This story speaks to Penultimo. As everyday people go about their lives, scraping money together for the occasional luxury or treat, titans stride the earth behind them, too big to fail, too large to even be seen. Life is different for the winners, Presidente. Let us hope that this will always be so. You have done it, Presidente.
I udało się, mamy to.
Victory is ours. I mean, victory is yours.
Wyspa została ukończona. I zobaczmy tradycyjnie, jaka szykuje się kolejna misja. Kolejna misja szykuje się pod tytułem Referendum. I oczywiście z tego co widzę czasy współczesne, czyli XXI wiek. Frakcje i elekcje, tak? No to może być dość ciekawa misja.
Dobra. Tak więc ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.